Witam wszystkich serdecznie. Wracamy do tematu retro M T B, czyli składania i renowacji części z tym związanych. Dzisiaj zobaczycie odcinek drugi i ostatni z renowacji Shivera. Zapraszam do oglądania. Jak widzicie, wszystko jest przygotowane, ładnie wypolerowane bądź pomalowane, wyczyszczone, otłuszczone. Laga, no po prostu mistrzostwo świata. Jest to przepięknie. Przepięknie. Nie wiem, czy kamera oddaje ten efekt, ale musicie mi uwierzyć, że jest lusterko. Nie będę pokazywać, jak to polerowałem, gdyż były takie same etapy polerowania. Zobaczyć to na filmie z Monstera. No nic, bierzemy się za składanie tego cuda. Dobra, składanie amortyzatora zaczniemy od uszczelek. Tutaj mamy taką specjalną podkładkę, ona idzie na sam początek. Warto ją posmarować smarem. Dajemy ją tutaj. I teraz bierzemy uszczelkę olejową. Warto też ją trochę posmarować tutaj smarem. Oczywiście nie za dużo, nie za mało. Kurde, trochę dawno nie było retro M T B. Minimalnie się stresuje normalnie. Bierzemy ją, zakładamy. Powinna wejść nawet ręcznie. Przynajmniej ten sam początek. Bierzemy wbijak. Ok. Wyciągamy, sprawdzamy, możecie zobaczyć. Uszczelka znajduje się na swoim miejscu. Następnie dajemy pierścień zabezpieczający uszczelkę olejową. Sprawdzamy, czy dobrze siedzi. Możecie zobaczyć tutaj na zbliżeniu. Ładnie tutaj nam osiadł. Dalej uszczelka kurzowa. Minimalnie też ją posmarujemy. Akurat uszczelki kurzowe wchodzą bez żadnego problemu, ale warto sobie je dobijakiem jeszcze dobić.
No i mamy uszczelkę olejową i kurzową na miejscu. W drugiej ladze robimy to samo. Lagi górne mamy uzbrojone w uszczelki, tak więc zakładamy dolne lagi. Pamiętajmy, to jest amortyzator z systemem upside down, więc góra i dół jest na odwrót. Do końca tutaj. Bierzemy następną lagę. No i mamy uzbrojone górne i dolne lagi. Czas włożyć tłumiki i zalać je olejem. Bierzemy lagę, bierzemy tłumik bez sprężyny, bierzemy lagę, wsadzamy do środka, bierzemy nakrętkę i luźno sobie to wkręcamy tutaj, bez oporu. Jak będziemy czuć opór, tyle ile da się ręcznie dokręcić. O, już czuję opór. Bierzemy grzechotkę, dokręcamy oczywiście z wyczuciem. Voila! Oczywiście nakrętka wypolerowana, tłumik założony, więc nie zostaje nic nam innego jak zalanie go olejem. Olej, jaki używam, to jest Motorex siedem i pół W. Powiem Wam szczerze, do tak prostej budowy tłumików jest ok moim zdaniem. Tu nie ma żadnej filozofii, to nie jest tłumik typu RockShoxa albo Foxa, gdzie mamy tłumienie kompresji, nie wiadomo co. Tu jest otwarta kąpiel olejowa, tu nie ma żadnej filozofii. Cały tłumik jest no prosty jak budowa cepa. Przygotowałem sobie suwmiarkę, na suwmiarce odmierzam siedemdziesiąt milimetrów, czyli siedem centymetrów. Tyle potrzebujemy nalać oleju na złożonym amortyzatorze do górnej tutaj ścianki.
Do tego mi posłuży taka mezurka, tak to się nazywa. Znowu zapomniałem, jak to się nazywa, ale no. Pamiętacie z filmiku Monstera? Łapiemy tutaj tłumik i go przetrzymamy, żeby nam nigdzie nie uciekł. Trochę poruszamy. Ok, wlewamy dalej. Ja tutaj cały czas patrzę, kontroluję. Dobra, czas zmierzyć. Bierzemy to do ścianki. Jeszcze trochę. Czas założyć sprężynę. Wyciągamy delikatnie tłumik. Nakładamy. Trzeba pamiętać, żeby nam ta końcówka tu nie uciekła. O, udało się. Możemy go złapać tak. Tutaj. Dajemy plastikowy spacer. Plastikowy z tworzywa, umówmy się, żeby nie było. Teflonowa podkładka. Trzeba uważać teraz, żeby ten tłumik, bo jak puścimy, to ten tłumik nam zleci na dół. Teflonowa podkładka. O, właśnie go trzeba cały czas tu pilnować. Pamiętamy, że tu jest lewy gwint, czyli w drugą stronę zakręcamy. Ok, dokręcamy. Ok, mamy zakręcony. Mamy włożoną sprężynę, spacer z tworzywa, podkładkę i zakończenie. Możemy dawać korek. Czas na pierścień zabezpieczający tutaj korek. I czas dodać praktycznie ostatnią rzecz, czyli regulator tłumienia. Nie używamy dużo siły, bo tu jest mała śrubka robaczkowa. Dokręcamy delikatnie.
Mamy już gotowy tłumik. Czas dokręcić korek. Dokręcam go lekko kluczem aluminiowym. Jak już będzie w półkach i będzie fajnie tutaj siedzieć ta laga, nie będzie mi się tutaj obkręcać, to dokręcę już mocniej. O. Tada! Proszę bardzo. Jedna laga jest, z drugą robimy to samo. Bierzemy się za półki. Tak jak wcześniej mówiłem, półki są pomalowane bardzo ładnie proszkowo. Bierzemy śruby, klej do gwintów niebieski, no i zakładamy. Półki są uzbrojone w śruby nowe ze stali nierdzewnej. Tak więc zakładamy lagi do półek. Ok, śruby mamy założone, wkręcone w półki. Tak więc montujemy lagi. I teraz górna półka. I teraz włożymy ośkę, żeby wycentrować tutaj te golenie na prawidłową pozycję. Ją tylko dajemy tymczasowo, żeby mieć pewność, że lagi tutaj są równo w osi. Dokręcimy sobie póki co luźno te śruby, żeby tak nie wystawały.
Dla informacji, jak już amortyzator będzie w rowerze i będzie koło, te śruby tutaj dokręcamy sześć niutonometrów. Te górne tutaj dokręcamy jedenaście w półkach. Tak więc biorę klucz dynamometryczny, no i dokręcamy. Ale póki co jeszcze dokręcę tym, żeby się nie nakręcić, póki one są luźne. Z tej strony, z drugiej robimy to samo. Możemy odłożyć. Tutaj dajemy jedenaście, jedenaście na skali. Bierzemy nasadkę impulsa pięć i kręcimy. Ok. Wcześniej założyłem tą półkę, w sumie niepotrzebnie, bo musiałem tu jeszcze wyregulować wszystko, dlatego zakładam ją drugi raz. Ok, tak samo tutaj nie będę kręcił tych śrub, dokręcał, bo bez sensu, żeby one były tutaj yy, ponaciągane, tak samo jak tutaj. Ale do tej półki tak samo tu mamy jedenaście, jedenaście niutonometrów i tu też jedenaście. Dobra, ok, mamy wszystko mniej więcej złożone. Zostały osłonki bądź profesjonalnie protektory, ale to już wszystko dajemy sobie na stojak. Złapiemy go sobie już w stojaku. Ja przepoleruję jeszcze tutaj lagi i oczywiście otłuszczę. Ech, no i najgorsza część, najbardziej stresująca, czyli naklejki. Ok, przepolerowaliśmy powierzchnię, wszystko ładnie wygląda, zostały resztki tutaj właśnie pasty, ale wszystko wyczyścimy, otłuścimy i naklejamy naklejki. O, możecie zobaczyć, ile tutaj jest po prostu tej pasty przepracowanej. Mamy tutaj naklejki na lagi. Owszem, są to naklejki z dwa tysiące trzeciego roku, ale mi się po prostu bardziej podobają niż z dwa tysiące drugiego, jak jest amortyzator. Więc lecimy. Dobra. Lecimy.
Są dwuczęściowe, nie będzie łatwo. Plus jest taki, bo tu jest upside down, że nawet jak ona będzie skręcona, ta naklejka, źle naklejona, to sobie obrócicie go na półkach i będzie prosto.